Jankiewicz-Wagner. Ja tylko tytułem wstępu, Muzeum Tatrzańskie od już wielu lat współpracuje z muzeami górskimi w Europie i nie tylko w Europie, bo również w Kanadzie i też zaczynamy mieć relacje z Nepalem, także rozszerza się nasza współpraca. Pierwsza, pierwsza rzecz, którą zrobiliśmy lat temu, lat temu piętnaście, to było, to było spotkanie z panem Aldo Audisio, który był wtedy dyrektorem Narodowego Muzeum Górskiego w Turynie. Może Państwo sobie przypominają, że, że u nas pokazywaliśmy wystawę właśnie z Turynu. My też pokazywaliśmy nasze wystawy w Turynie i od tego się wszystko zaczęło. A potem Emilia kontynuuje, co się potem stało.
Prosimy tutaj, Pani Emilio.
Później pojawiły się kolejne pomysły i jednym z takich pomysłów, który udało nam się teraz zrealizować, jest konferencja, międzynarodowa konferencja Mountain Panorama, International Cultural Heritage Conference. To jest wydarzenie, które połączyło badaczy, przedstawicieli instytucji muzealnych, instytucji kulturalnych z całego świata, ponieważ tak naprawdę spotykamy się w, jak, z przedstawicielami ponad dziesięciu krajów ze świata i z Europy. Osoby te przyjechały do Zakopanego bądź też połączą się z nami online. Celem konferencji jest spojrzenie na tereny górskie z bardzo szerokiej perspektywy dziedzictwa kulturowego tych terenów. Celem konferencji jest przede wszystkim wymiana wzajemnych doświadczeń, wymiana tematów badawczych, ich prezentacja oraz dyskusja w szerokim międzynarodowym gronie. Oprócz konferencji organizujemy także wydarzenia towarzyszące, prezentujemy krótką wystawę fotografii różnych gór z różnych miejsc na świecie przy gmachu głównym. Jednym z wydarzeń będzie koncert zespołu Trebunie Tutki i kwintetu Urmuli z Gruzji, który będzie również rozpoczęciem obchodów stulecia gmachu głównego. I jednym z wydarzeń towarzyszących jest także konferencja, jest także wystawa, którą otwieramy dziś wieczorem w Willi Koliba. Jest to wystawa rzeźb włoskiego artysty z Doliny Aosty, Donato Savin.
A skoro już jesteśmy przy tym temacie, powiedzmy parę zdań właśnie na temat artysty i prac, które...
Może...
Najpierw poprosilibyśmy panią, panią Emilio, potem poprosimy o pomoc przy rozmowie z artystą.
Mhm. Prezentujemy rzeźby kamienne artysty, który przyjechał do nas z miejscowości Cogne, z Doliny Aosty we włoskich Alpach.
Wystawa nawiązuje tematyką do, do konferencji, ponieważ materiał, w którym artysta pracuje, w którym rzeźbi, pochodzi z terenów górskich i myślę, że najlepiej sam też opowie o, o swojej twórczości.
A jeszcze o konferencji samej i właśnie jacy przedstawiciele, jakich muzeów, z jakich krajów są tutaj, będą obecni na konferencji?
Przede wszystkim są to przedstawiciele naszych muzeów partnerskich I M M A, czyli Międzynarodowego Związku Muzeów Górskich. Są to przedstawiciele instytucji z Sabadell w Hiszpanii, są to przedstawiciele muzeum z Banff w Kanadzie, z muzeum także w Bern w Szwajcarii, także z różnych części świata. Są też przedstawiciele uczelni, uniwersytetów z Polski, są też niezależni badacze, którzy interesują się tematyką górską, dziennikarze, historycy, postaci naprawdę znane w świecie górskim, w Europie i, i na świecie.
A jaki jest pomysł, jak będzie ewoluowało to wydarzenie? Czy będzie kontynuacja i czy tu będzie w Zakopanem, czy, czy może inni przejmą tą pałeczkę?
Wszystko przed nami na pewno. To, to jest ogromne wyzwanie i, i bardzo się cieszymy, że udało nam się wreszcie zorganizować tą konferencję w Zakopanem. Jesteśmy otwarci na dalsze pomysły i, i niewykluczone, że będziemy konferencję powtarzać. Być może stanie się nawet wydarzeniem cyklicznym we współpracy z naszymi zaprzyjaźnionymi instytucjami i, i szerokim gronem, z którym też współpracujemy.
Dobra. I do kiedy potrwa?
Konferencja potrwa do niedzieli dwunastego czerwca.
Jutro jest taki dosyć intensywny dzień, będą odbywały się wykłady właściwie od rana do wieczora. Kilka słów na temat jutrzejszego programu i czy ktoś, kto byłby zainteresowany jakimś tematem, mógłby wziąć, przyjść do gmachu głównego Muzeum Tatrzańskiego i posłuchać takiego wykładu.
Tak, oczywiście zapraszamy bardzo serdecznie, ponieważ konferencja jest wydarzeniem otwartym dla publiczności. Jutro odbędą się także dwie debaty. Jedna będzie inauguracją jutrzejszego dnia konferencji. Będzie to debata poświęcona muzeum na terenach górskich, ich działalności, ich misji, ich przyszłości. Tutaj będzie można posłuchać przedstawicieli różnych instytucji muzealnych w Europie i, i na świecie. Następnie odbędą się wystąpienia już osób uczestniczących w konferencji, które, których tematyka jest naprawdę bardzo szeroka, ale zachęcam, ponieważ są bardzo ciekawe tematy. Program można znaleźć na stronie Muzeum Tatrzańskiego. Na zakończenie pierwszego dnia odbędzie się także debata poświęcona stowarzyszeniom działającym na terenach górskich, które w różny sposób też dokumentają i chronią dziedzictwo kulturowe terenów górskich. W sobotę wystąpienia są przewidziane tylko w godzinach porannych.
A także organizujemy tego dnia trzecią debatę, która będzie poświęcona już spojrzeniu na tereny górskie z perspektywy dziennikarskiej, z perspektywy mediów, więc też taki dość ciekawy temat. Zapraszamy bardzo serdecznie, ponieważ te wszystkie wydarzenia są otwarte dla publiczności.
Dziękujemy bardzo.
To poprosimy może artysta, aby nam powiedział kilka na temat przywiezionych ze sobą eksponatów.
Mhm. Czy, czy
Donato, il demande que tu, tu leur parles de, de, ton, de ton art et de, de tes des sculptures que tu as emmenées en Pologne.
Oui, que de, de, de ma sculpture, oui. Alors, oui, alors je parle en français parce que je ne connais pas le polac. Je dois dire que je suis assez content d'être ici à Zakopane dans cette ambiance merveilleuse et,
Donato mówi, że jest bardzo, bardzo szczęśliwy, że jest w Zakopanem, w tym, w tym wspaniałym miejscu i atmosferze.
et surtout ici à Villa Koliba.
I zwłaszcza tutaj w, w naszej willi Koliba.
Euh, les sculptures que, j'ai, que je présente ici euh, me sont été euh, inspirées par des sculptures néolithiques, des retrouvements à Aoste, à Aoste.
Mhm. Donato mówi, że, że rzeźby, które tutaj prezentuje, są inspirowane strukturami neolitycznymi, które zostały znalezione w Dolinie Aosty.
Et euh, vu que je suis né dans le parc national du Grand Paradis et j'ai travaillé pour trente ans euh, dans la nature, j'ai
Donato, Donato urodził się w Narodowym Parku Gran Paradiso i przez trzydzieści lat pracował jako leśnik.
j'ai voulu lier cette sculpture à moi et la nature et au respect de la nature. Comme,
Chciał, chciał połączyć te rzeźby z przyrodą i z respektem dla, dla przyrody.
eh, come vedete, ho lavorato solo, so, eh, com, come vous voyez, <laughs> j'ai travaillé seulement une partie de la pierre en, lais, en laissant tout, tout l'ensemble de la pierre euh, sculpture de la nature.
Jak widzicie, wyrzeźbione są tylko części, części tej, tej rzeźby i zostawił całą dużą część tak jak kamień, tak jak stworzyła go natura.
Ecco, ringrazio eh, il curatore Aldo Audisio che mi ha portato qui, eh, Anna e tutti i suoi collaboratori che mi, ha fan- che mi hanno fatto esporre eh, qui in Polonia.
Donato bardzo dziękuję przede wszystkim kuratorowi tej wystawy i, i, i osobie, która w ogóle miała pomysł, żeby tą wystawę tutaj pokazać w Zakopanem, panu Aldo Audisio oraz nam w Muzeum Tatrzańskim.
Proszę Państwa, ta wystawa będzie czynna do października, także jeśli Państwo przyjedziecie do Zakopanego na wakacje w czerwcu, lipcu, sierpniu, a nawet we wrześniu, to zapraszamy do obejrzenia tej bardzo interesującej wystawy, tym bardziej, że artefakty znajdują się również wewnątrz willi Koliba i doskonale się tam wpasowały, wyglądają bardzo pięknie. Tego dzisiaj Państwu nie pokażemy, ale zapraszamy, żebyście Państwo sami tutaj przyszli i wszystko obejrzeli.
Si vous voulez faire des retouches, vous pouvez faire des retouches même à l'intérieur.